Cześć, z tej strony Sylwia Sajchta. Dzisiaj pokażę Wam, jak wykonałam ten makijaż inspirowany zdjęciem z Pinteresta. To jest właśnie ten moment, kiedy faktycznie inspiracja zostanie wykorzystana. Jest to makijaż z kobaltowym kolorem, dosyć odważny. Dla niektórych może być bardziej imprezowy, festiwalowy, ale pamiętajcie, że ten makijaż zawsze możecie delikatnie uprościć, na przykład pozbyć się tej kreski w załamaniu powieki, zmienić ten cień połyskujący, może na coś delikatniejszego. Macie w lekkim połysku, wtedy uzyskacie makijaż, który będzie też bardziej odpowiedni na co dzień w tym sezonie wiosenno-letnim, ale koniecznie usłyszę od Was informacje, co sami o takim makijażu myślicie. Makijaż wykonam kosmetykami Stars from the Stars i pokażę Wam tutaj w akcji gorące nowości, które dopiero co pojawiły się w ofercie marki. Pamiętajcie też, żeby zasubskrybować kanał, tak żeby nie ominęły Was nowe filmy. Zacznę od makijażu twarzy. Chcę od razu stworzyć takie idealne tło dla naszego makijażu oka i pierwszy produkt, po który sięgnę, jest to baza przedłużająca trwałość makijażu, a która jest z aktualnej kolekcji limitowanej z marką Wedel, także tylko w tym momencie tę bazę dostaniecie. Jest to przezroczysta baza z płatkami złota, która, słuchajcie, pachnie czekoladą. Ten zapach jest po prostu cudowny. Baza ma właściwości nawilżające, wygładzi naszą skórę, przedłuży działanie makijażu, ale także wyreguluje działanie sebum ze względu na właściwości niacynamidu, które znajdziemy w składzie tej bazy. Ta lekka konsystencja sprawia, że sunie jak marzenie po skórze, dodatkowo też szybko się wchłania i zostawia taką skórę jakby minimalnie lepką, co akurat jest dobrą właściwością bazy ze względu na to, że fajnie wtedy łączy ze sobą podkład z bazą i właśnie przedłuża trwałość całego naszego makijażu. Kolejny krok to podkład. Ja sięgam tutaj po ten z kolekcji MOON TOUCH, czyli produkt o średnim kryciu, który możemy budować, czyli strategicznie po prostu w miejscach, gdzie potrzebujemy tego krycia więcej, możemy go dodać, zbudować krycie, a jednocześnie przy tym uzyskać taki najbardziej naturalny efekt. Wykończenie na skórze też jest takie satynowo-matowe, dzięki temu po prostu skóra wygląda niesamowicie zdrowo. Na początek w miarę równomiernie rozprowadzam ten podkład na twarzy, a następnie całość rozprowadzam gąbką, tak żeby idealnie wtopić ten podkład w moją skórę i sprawić, że po prostu będzie wyglądał jak najbardziej naturalnie. Dzięki temu po prostu tego makijażu na skórze nie widać i jest takie zdrowe wykończenie. Jaka jest Wasza ulubiona forma aplikacji podkładów? Ja już przeszłam przez różne tak naprawdę opcje. W momencie, gdy tego krycia potrzebowałam więcej, tutaj akurat fajny trik, to na początek rozprowadzałam podkład pędzlem, a następnie już rozprowadzony delikatnie właśnie wklepywałam gąbką, ponieważ wtedy byłam w stanie uzyskać po prostu naturalniejsze wykończenie makijażu. Czyli w momencie, gdy chcecie to krycie zbudować większe, no to to będzie fajna opcja, ale jak możecie zobaczyć, w moim przypadku ta jedna warstwa nałożona gąbeczką sprawiła, że skóra wygląda nieskazitelnie i faktycznie przykryła mi tutaj wszystko, co tylko bym chciała. W momencie, gdy użyjemy bardziej kryjącego podkładu, to korektor także powinien być o podobnych właściwościach kryjących, tak żeby cały nasz makijaż idealnie się zgrywał. Dlatego jeśli chodzi o korektor, użyję tutaj Planet Spotless. Jest to produkt kryjący, który posłuży mi dzisiaj zarówno jako korektor pod oczy, ale także jako baza pod cienie. Zakryje mnie cienie pod oczami, wyrówna koloryt na powiece i sprawi, że już będę miała taką czyściutką bazę pod nasze cieniowanie dzisiejsze. Zarówno w przypadku podkładu, jak i korektora używam tutaj odcienia numer 3. Jak widzicie, tutaj ten korektor jest jaśniejszy od podkładu. Dodatkowo mi tutaj po prostu rozjaśni te okolice, także lekko się wykonturujemy na mokro tym korektorem. Ja lubię też odrobinę dodać sobie na nos, żeby tutaj dodać lekko krycie, ale także tutaj właśnie nos rozjaśnić na środku, później nałożymy bronzer po bokach i właśnie będzie konturowanie nosa gotowe. Korektor, jak widzicie, również rozprowadzam tutaj gąbką, tak żeby nałożyć taką minimalną, cieniutką warstwę tego produktu. Dzisiaj będę wykonywała konturowanie na sucho, dlatego też od razu przechodzę do utrwalenia tutaj zarówno podkładu, jak i korektora. Na początek zajmę się korektorem i mam tutaj rozświetlający puder pod oczy Starry Eyed. Jest to odcień 02 White Air Glow i on ma takie delikatne, drobno zmielone drobinki, które bardzo ładnie odbijają światło, ale jednocześnie nie są widoczne. Czyli po prostu ta skóra bardzo ładnie się mieni i cała skóra pod oczami jest wtedy tak ładnie wygładzona, ale także rozświetlona. Oprószam tutaj tę okolicę pod oczami pędzlem, tak żeby tutaj nałożyć delikatną warstwę tego pudru. Podkład utrwalę także pudrem sypkim, który ma bardzo fajną nazwę, coś dla fanów Star Warsów, czyli May the Blur Be With You. Ten puder ma właściwości wygładzająco matujące, pięknie wygładza widoczność porów. Teraz trzymam w rękach gorące nowości marki Stars from the Stars. Są to wypiekane bronzery o takim przepięknym tłoczeniu. Jak widzicie, są dostępne dwa kolory, zarówno chłodniejszy typowo do konturowania, jak i także cieplejszy, którym możemy przybrązowić naszą skórę, dodać opaleniznę. Pokażę Wam oba odcienie w akcji. Na początek jaśniejszy kolor, który aplikuję na policzki, tak żeby stworzyć tutaj cień. Jak widzicie, przepięknie się tutaj aplikuje, daje taką idealną pigmentację, czyli niezbyt mocną, ale niezbyt delikatną, czyli nie musimy często zanurzać pędzla w produkcie, tylko od razu już mamy ładny kolor, ale też nie jest za mocno, więc nie zrobimy sobie łatwo krzywdy. Też takie pędzelki bardziej puchate Ułatwiają zdecydowanie sprawę. Ten odcień też bardzo ładnie dopasowuje się do skóry, tworzy cień, ale też nie jest zbyt chłodny. Idealnie tutaj będziemy w stanie właśnie tym produktem wysmuklić naszą twarz. Jeśli chodzi o konturowanie nosa, używam tutaj zgrabniejszego pędzelka, tak żeby po prostu precyzyjnie nałożyć ten produkt na boki nosa. Następnie cieplejszy odcień tego bronzera nałożę na boki czoła, tak żeby optycznie troszeczkę go zwęzić. Ja mam, jak widzicie, dosyć niskie, ale szersze czoło, dlatego też bronzer nakładam tutaj tylko na boki czoła. Tutaj też ten cieplejszy odcień będzie tworzył taki fajny efekt opalenizny na skórze. Z tej samej serii, czyli Moonkissed, pojawiły się także dwa nowe kolory różów. Tutaj, jak widzicie, kolory są intensywniejsze, nasycone, idealne na wiosnę oraz lato. Nowe odcienie to 04 Coral Power, które, jak widzicie, jest połączeniem różu oraz brzoskwini w takim intensywnym kolorze, ale także odcień 5 Berry Mystery i ten odcień jest dosyć taki onieśmielający, bym powiedziała, ale jak możecie zobaczyć na mojej dłoni ten róż rozciera się do takiego chłodnego odcieniu różu, który przepięknie imituje taki zdrowy rumieniec. I to jest odcień, którego ja dzisiaj na moich policzkach użyję. Nakładam równomiernie na pędzel, następnie strzepuję nadmiar. Też jeśli macie obawy, żeby nie nałożyć po prostu zbyt dużo, to nałóżcie najpierw na dłoń, a dopiero później na twarz. W ten sposób jesteście w stanie kontrolować ilość nakładanego różu i uzyskać taką intensywność koloru, jaka Wam pasuje. Dla takiego dodatkowego wtopienia zarówno różu, jak i bronzera możemy wrócić do pędzla, którym aplikowaliśmy puder, ponieważ wtedy całość będzie wyglądała jeszcze lepiej. Ten kolor różu zarówno ze względu na odcień, ale także na intensywność będzie świetnie wyglądał na osobach o ciemniejszej karnacji. Makijaż twarzy, jak widzicie, jest już gotowy, także możemy teraz przejść do okolicy oka. Mówię okolicy ze względu na to, że najpierw zajmiemy się brwiami. To brwi tworzą ramę dla naszego oka, dlatego też lepiej jest tworzyć, przynajmniej ja lubię na początku zająć się brwiami, a dopiero później już stricte makijażem oka. I tutaj na początek sięgam po kredkę. Jest to kredka Brow Sphere w odcieniu Medium Brown. Ma bardzo ciekawy kształt, ponieważ w kształcie litery D mamy tutaj naprawdę ostrą krawędź w tej kredce, którą możemy stworzyć pojedyncze włoski lub taką ostrzejszą granicę naszych brwi, albo tą taką płaską stroną po prostu wypełnić brwi. Ja korzystam właśnie tutaj bokiem, tak żeby tutaj wyrysować granicę dolną moich brwi, ponieważ tak naprawdę kredkami lubię tylko wypełniać luki, miejsca, w których brwi brakuje, żeby uzyskać jak najbardziej naturalny efekt brwi. Dlatego też tutaj wypełniam tę przestrzeń od wewnątrz. Co jeszcze robię, to tutaj odrobinę dorysowuję jakby włoski na samym łuku brwi, tak żeby tutaj ta brew była pełniejsza. Nałożyłam naprawdę minimalną ilość produktu, a jak możecie zobaczyć, różnica jest znacząca. To jest niesamowite, jak makijaż brwi zmienił się na przestrzeni ostatnich lat. Jeszcze kilka lat temu królowały takie bardzo ostre, mocno wyrysowane brwi. Później z tego trend się zmienił na te takie mocno rozczapieżone, a teraz mam wrażenie, że większość osób stawia na taką totalną naturalność. Oprócz kredki, którą wypełniłam luki, używam także żelu do brwi, tak żeby nadać im taki właśnie ładny kształt, dodać po prostu objętości, wyczesując te brwi ku górze i tutaj końcówkę na boki. I mam tutaj żel do brwi Moon Over Lamination and Color w odcieniu 02 Soft Brown. Ten krok znacznie zmienia wygląd brwi, ponieważ jesteśmy w stanie tutaj tym kształtem manewrować. Dodajemy kolor, jednocześnie układając je i sprawiając, że zatrzymają się właśnie w tym samym miejscu. I możemy przejść teraz do etapu, na który mam wrażenie, że wszyscy czekali, czyli do makijażu oka. Wklepuję teraz dokładnie korektor na powieki, tak żeby tutaj ta warstwa była jednakowej grubości i też powieka była idealnie przykryta. Możemy tutaj na tym etapie dodać sobie odrobinę dodatkowo korektora. Na początek w tym makijażu oka sięgam po paletę cieni z kolekcji limitowanej. Jest to nadziana deserowa paleta. W palecie, jak widzicie, oprócz neutralnych tonów, które kojarzą nam się właśnie z czekoladą czy innymi słodkościami, to znajdują się także kolory kobaltowe, zarówno w matowej, jak i w błyszczącej wersji, które możemy znaleźć w sumie na opakowaniach marki Wedel. Sięgam po skośny pędzelek i będę używała tutaj cienia Wedlowski, czyli matowego kobaltu. I ten cień teraz dokładnie i stopniowo będę wklepywała w powiekę. Czyli nie przesuwam tutaj raptownie tym pędzelkiem, tylko właśnie wklepuję miejsce przy miejscu, tak żeby stworzyć najpierw zarys mojej kreski, czyli robimy tutaj kreskę taką graficzną, tak jak eyelinerem, to możemy zrobić także taką kreskę cieniem. Na początek wzdłuż linii rzęs, delikatnie i stopniowo tutaj aplikuję produkt. To nakładanie na taki mokry, nieprzypudrowany korektor sprawia, że intensywność tego cienia jest najmocniejsza, ponieważ on idealnie się wtedy przykleja do korektora. Następnie tworzę jaskółkę, wyciągam tutaj tę kreskę w zewnętrznym kąciku oka. Na tym nie koniec, ponieważ ta kreska jest wyciągnięta nie tylko w zewnętrznym kąciku, ale także wewnętrznym. Dlatego sięgam tutaj po zgrabniejszy pędzelek i aplikuję tutaj teraz ten cień wewnętrzny kącik oka.
Czas teraz na najtrudniejszą część tego makijażu oka, ponieważ tutaj ta kreska łączy się także z załamaniem powieki. Dlatego teraz bardzo się skupię, więc nie dziwcie się, że nie będę nic mówić w trakcie. Będę tworzyła kreskę w załamaniu powieki, którą połączę z moją jaskółką. Jeśli kreska nie wyszła Wam idealnie perfekcyjna, bez obaw, to się da na późniejszym etapie naprawić. Na początek sięgam po pędzelek taki zbity, puchaty, którym teraz rozetrę właśnie ten błękit z góry, ponieważ z góry chcemy, żeby ta linia tutaj w załamaniu nie była graficzna, tylko przechodziła w taką chmurkę ku górze. Robię to czystym pędzlem, po prostu manewruję tym produktem, który już na powiece jest. Jak widzicie, już ta linia jest taka bardziej rozdymiona. Następnie dodaję kolejną warstwę i powtarzam te dwa kroki aż do uzyskania zadowalającego mnie efektu. Używając beżowego odcienia z palety, czyli dokładnie odcienia orzech laskowy, dokładnie rozcieram tutaj granicę tego niebieskiego cienia. Z tej palety sięgnę jeszcze po odcień kakaowy, który zaaplikuję w załamanie powieki przed tym brązem. Chcę tutaj dokładnie podkreślić załamanie powieki. Tak jak zapowiedziałam, to jest ten moment, w którym możemy poprawić wszelkie nierówności, jeśli chodzi o tę graficzną część naszej kreski. Zarówno jeśli chodzi o tę kreskę z jaskółką, czy tutaj tę kreskę, która jest w załamaniu powieki, to od wewnętrznej strony, czyli tu, gdzie mamy tylko korektor, możemy właśnie nałożyć sobie odrobinę korektora na dłoń, pędzelkiem jak najbardziej płaskim i zgrabnym, nałożyć odrobinę tego korektora i następnie zacząć wklepywać, wyrównywać te granice. Sama bezpośrednio przejdę do aplikacji cienia tutaj na powiekę ruchomą i będzie to taki srebrzysty cień z najnowszej palety, czyli Cool Star, która, jak widzicie, jest cała w takich pięknych, chłodnych tonach. Osobiście będę używała tutaj tego odcienia. To jest takie piękne srebro, które ma w sobie lekką drobinkę, pięknie się mieni. Ten cień nakładam tutaj palcem w te miejsca, gdzie to zrobić mogę, czyli tutaj na środek powieki, a następnie sięgam po ten zgrabniutki pędzelek, którym wcześniej tworzyłam kreskę, żeby tutaj precyzyjnie ten cień nałożyć i nie naruszyć przy tym tych kobaltowych kresek. Spójrzcie tylko, jak ten cień przepięknie mieni się na powiece. Wewnętrzny kącik oka podkreślę już matowym cieniem, tak żeby tego połysku po prostu nie było zbyt dużo. I tutaj aplikuję wewnętrzny kącik oka.
W tym makijażu idziemy totalnie na całość i ten kobalt aplikuję także na dolną powiekę, ale jeśli chcecie, żeby ten makijaż już był bardziej stonowany, no to tutaj możecie zaaplikować wszelkie odcienie brązu. Dodaję tutaj odcień kakaowy, tak żeby dodać trochę brązu i przebić kobaltowe tony. A tutaj od wewnętrznej strony nakładam orzech laskowy. Tego typu makijaż wymaga mocno wytuszowanych rzęs, dlatego tutaj użyję maskary Sexy Flex. Jest to maskara, która zarówno wydłuża, jak i także pogrubia rzęsy. Odkręciłam najpierw pierwszą część maskary. Szczoteczka jest silikonowa, ma fajne przerwy pomiędzy wypustkami, dzięki czemu cudownie rozdziela rzęsy. I w tym momencie wydłużamy je. Od razu zajmuję się także dolnymi rzęsami. Następnie odkręcam drugą część i teraz szczoteczka troszeczkę się zmienia i mamy właściwości pogrubiające. Został już nam ostatni element tego makijażu, czyli makijaż ust. I tutaj zacznę od konturówki Written in Stars i mam tutaj odcień 04 Kismet. To jest bardzo ładny odcień różu, taki dosyć neutralny, trochę ciemniejszy. I tą konturówką dokładnie wyrysuję kształt moich ust. Po wyrysowaniu ust delikatnie wypełniam usta konturówką, ponieważ ten krok przedłuży trwałość makijażu ust. A to dlatego, że konturówka jest z tych zastygających, jest wodoodporna, więc będzie nie do ruszenia. Szminka to ostatnia nowość, którą chciałam Wam dzisiaj pokazać. Jest to seria Inda Cube i mam tutaj odcień 04. Jest to przepiękny róż, a sama szminka jest w takim wykończeniu bardziej satynowym. I tak prezentuje się skończony makijaż, czyli nieskazitelny makijaż twarzy, graficzne oko, make-up, który na pewno zwróci uwagę innych osób. Jeśli filmik Wam się podobał, to nie zapomnijcie o łapce w górę. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.